Hej, cześć, witajcie, jestem MCK, a dzisiaj zrobimy sobie misję do Dynamike'a, wygraj 3 gry Dynamike'iem i może jeszcze tą grę zrobimy z Penny. I zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, to będzie więcej kolejnych odcinków. No a ja was zapraszam do oglądania. I tak. A może byśmy tak zagrali Dynamite? Nie, walka z bossem nie. Zagrajmy sobie staram się solo, później staram się duo, a na koniec oblężenie. I jeśli odcinek wam się spodoba, to tak jak mówiłem, zostawcie łapkę w górę, bo to jest motywacja. I ostatnio zrobiłem challenge na 20 subskrypcji, jest na razie 8. Więc no byłoby miło. O, i właśnie z okazji nowego update'u, znaczy no, jak w nowym update'cie sprawili, że Dynamike może chodzić podczas używania swojego gadżetu. I to jest mega pomocne. Ej, zapomniałem, ja mogę skakać sobie. O, to fajnie. Bo ja miałem jakbyście nie wiedzieli, to ja miałem dosyć długą przerwę od Brawla. No bo wiecie, no też są inne sprawy, nie tylko gra, no. No, tutaj ich odgradziłem. O nie. Nie wyszło, nie wyszło. No jak widzieliście, tamta solówka nie wyszła. To może to duo z panem Poco nieznajomym wyjdzie. No, tam jest Nita i Piper razem w teamie. Taki tip w sumie dla początkujących, albo dla tych, którzy tego nie wiedzą, że kolory drużyn, każda drużyna ma swój kolor. Na przykład różowy, czerwony, żółty, pomarańczowy. Jakby ktoś nie wiedział, tak większość osób, mam nadzieję, że to wiedziało. Jak ktoś nie wiedział, niech napisze w komentarzu, wiedziałem o tym, a jak ktoś nie wiedział, to może napisać, że nie wiedział, no co. <laughs> Ale teraz wiecie. <laughs> O, tutaj ich jakoś tak. Okej. Właśnie ten gadżet nie jest taki bardzo do obijania, tylko do sprawdzania krzaków, gdzie typek siedzi dokładnie. Okej.
O, tutaj, o, oj. Podskoczył, Dynamike podskoczył z radości, że oglądasz ten odcinek, tak. No. O nie! O nie, o nie, o nie, szybko. A, dobra, tutaj nie ma minus. Okej, skaczę. Hopsa. O nie. Nie zbliżać się. O, i napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście na przykład chowanego, czy na przykład... Oj, o nie, nie, nie. Hopsa. Ja nie wierzę. O nie. No nie. Ej, ale ładną akcję zrobiłem z tym Poco. Brawo, panie Poco. No i wchodzimy do następnej gierki. O, i napiszcie, czy chcielibyście chowanego, czy może, bo już jutro postaram się nagrać dla was odcinek z Clash Royale. No i mam nadzieję, że obejrzycie, to by było dla mnie naprawdę miło. Tam jest ten Karlisko. O nie! Co ty robił Spike? Jak on się tam wziął? O nie, nie. Ale ta Emz ma słabą O nie, nie miała żadnych szans. No nie. Niestety nie. Nie poszło nam duo. Jak to mówią, do 3 razy sztuka, tym razem oblężenie. Ups, oj, <laughs> źle skoczyłem. O, tam muszę wskoczyć. A i tam. O. No nie podchodzić, nie podchodzić. Ja mam gadżet i nie zawaham się go użyć. O, trzeba ich tak nastraszyć trochę. No nie, ale on mnie wyczaił z tym ultem. Myślałem, że zdążę go zabić, zanim on mnie zabił. No. O nie, wziąłem chyba zły Star Power na oblężenie. Na oblężeniu się bardziej przydaje ten z supermocą silnego strzału jakby. Na razie gra nie idzie najlepiej. O, a masz zjedz dynamita. A zjedz. No zjedz dynamita. Szybko.
No nie, myślałem, że zdążę mu rzucić pod nogi bombę. Ale widzę, że ta gra jest już przegrana dla nas. Ten bot, ten robot to jest nasz, to jest pozbawiciel naszego życia. Postanowiłem, że zagramy sobie Bullem walkę z bossem, ponieważ już jest, ojej, oj, strzela. Nie wolno strzelać, wiesz, że to bardzo niegrzeczne. Strzelać do ludzi i do Nity. No tak, tak. O, właśnie jakbyście nie wiedzieli, to ja trafiłem do Bulla ten gadżet, który leczy natychmiastowo o 1000 HP. I ten do Daryla, który... No, że Daryl coś tam się obraca i strzela dookoła. No, nawet dobre gadżety. Przydatne w grze. I wiecie co, mi się chyba wydaje, że gadżet tak dobry jest, jak ranga, znaczy jak rzadkość zadymiarza. Na przykład legendarny zadymiarz ma lepszy gadżet od zadymiarza rzadkiego. Tak przynajmniej ja rozumiem. Chociaż no, kto się mnie słucha. Ja się sam nie słucham czasem. A masz. No, zabił mnie, no, ale... No, niech Nita spróbuje w sumie go jakoś tam obić, bo naprawdę mało Nita robi tutaj. No, na robociki sobie chodzi, a tutaj nie chodzi o robociki małe, tylko tego dużego. No i tutaj trzeba go zniszczyć szybko, szybko, szybko. Leczenie. Uciekam. No akurat ten jeden pocisk musiał mnie trafić. Akurat ten jeden, no. Ja nie wiem. Dobra, to już koniec, panie robociku. Mówi pan nam papa. No i w ogóle to już chyba ten tryb się gra, że się, żeby tak, znaczy nie no. Właśnie chyba ten tryb już nie trzeba biletów mieć, o, tylko tak o, można już sobie grać. To w sumie fajnie. Ale już się chyba nie dostaje, oj, co robię. Ale już się chyba nie dostaje tych punktów czy coś, no nie wiem. Tych gwiazd, tych żetonów. No już nie wiem, no tak mi się wydaje. Możecie mnie poprawić w komentarzu, ale no. No jak mówię źle, to poprawcie mnie, no.
Ajajaj. Mam nadzieję, że nie zużyłem ulta, bo już miałem klikać ulta, kiedy mnie zastrzelił, więc no. Mam nadzieję, że ult mi został, bo zawsze do ucieczki taki taran Bulla się przydaje. O, i napiszcie też w komentarzu, czy podoba wam się ten nowy Bull. Znaczy ten skin do Bulla. To dam wam serduszko. O, tutaj Nita ma tego gadżet i Star Power. Ej, to dobre to jest w sumie to połączenie. Okej, leczę się i dojazd. A teraz uciekam. Nie, zostaw mnie, zostaw mnie. Robociku, robociku. No, co jest? Czego on mi ucieka? Nie uciekaj. O, i wiecie co? Na kanale niedługo pojawią się różne także piosenki z Minecrafta, z Brawl Starsa, może jakieś inne, więc no zapraszam serdecznie do oglądania. Pojawią się w najbliższym czasie, postaram się nagrać. Już mam gotowy tekst i wszystko, tylko no, nagrać to trzeba, więc no. A montowanie trochę zajmuje, więc no postaram się jeszcze w tym tygodniu wysłać jakieś piosenki. No obijajcie go, obijajcie, a nie tylko stoicie i czekacie na mnie. No gdzie ty uciekasz? Gdzie ty mi uciekasz? Ja nie wierzę, ile jest tych robocików. A nie wiem, wydawało mi się, że jest ich ciut więcej, tylko dwa są. No dawaj, dawaj, strzelaj do mnie, chodź, chodź tu za mną, chodź tu za mną. O nie, trzeba go zabić. O, o nie, o nie, uciekam. No bez sensu, że zużyłem ulta. Ultimate attack, bez sensu zużyłem. A gadżetów już nie ma. Za szybko zużywam te gadżety ja. O nie. Dawaj, dawaj. Ach. Nita, dasz radę. Nita, Nita, dawaj. 3% ma, dawaj, parę strzałów. Okej, ja go na hita już raczej zdejmę, więc no. Chociaż nie, ona już zdążył go zniszczyć. No to już witamy, będę was zaraz witał w kolejnej gierce. I jesteśmy nie w kolejnej gierce, ale w lobby. Otwieramy sobie skrzyneczkę i mamy trzy przedmioty. Jest szansa, że wypadnie postać.
Ale no, z moim szczęściem to postać nie wypadnie. Postanowiłem tym razem zagrać El Primo, ponieważ mam na nim gadżet oraz Star Powery, ale wziąłem ten podpalający, bo zawsze jakiś damage doda, a szybkość po użyciu skoku nie jest mi zbyt potrzebna. Papa. Ty, ej, to jest fajne, jak chcę mu uciec przez niego jakby. Od pleców mam roboty, a przed sobą mam tego. To ja wchodzę do niego, rzucam go do tyłu i uciekam. Papa. No dalej, dalej do mnie i papa. Ale już wszystkie gadżety w kilka minut zużyłem, co się dzieje. O. No goni mnie, goni mnie. A, on się res... Nie, ja nie mam tego... Aha, ja przez przypadek chyba wybrałem ten na szybkość. A chociaż też jest dobry, więc nie będę narzekał. O nie. No ej, ej, ale tak nie wolno, tak nie wolno. Super szybkość. Tak. Będę tak chodził dookoła. A ten będzie go strzelał. No czego zniszczyłeś ścianę, Frank? I po co? Teraz on tylko... On przecież przez wodę. Ale nie no, bo ściana to zawsze ten. Przez wodę może przebiec i strzelać, a przez ścianę też może tylko przebiec. O nie. Au, au. Ej, no jak on mnie strzelił? To jest niemożliwe! Niemożliwe! Przecież jak można strzelić we mnie? Nie da się, nie da się, no jak, jak? O, i przepraszam też za nie, ponieważ na ten odcinek zapomniałem wziąć sprzętu specjalnego, dlatego może być większe szumienie niż zwykle. Eluwina. No goń mnie, goń mnie. O nie, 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 nie. Ojdź, dawaj, osłaniaj mnie wieżyczka. Wieżyczka mnie osłania, ja się leczę. I teraz bam, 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 bam. Obijamy go. I skaczę.
O nie, już po mnie, już po mnie. Albo nie, albo nie. Nie, już po mnie. Nie, Frank, nie, nie, nie. O nie, on był naszą jedyną nadzieją, ale zginął. No niestety. No cóż, wiecie, to będzie chyba koniec tego odcinka. W następnym odcinku będziemy grać w Clash Royale, więc zapraszam serdecznie. A ja się z wami żegnam. Cześć.